Około godziny piętnastej czterdzieści pięć na skrzyżowaniu ulicy Legionów z ulicą Więźniów Oświęcimia miało miejsce zdarzenie drogowe, w którym brała udział karetka oraz autobus linii miejskich. Kierujący autobusem, wyjeżdżając z ulicy Legionów, nie udzielił pierwszeństwa przejazdu karetce pogotowia, która poruszała się na sygnał uprzywilejowała, wiozła osobę chorą do szpitala powiatowego w Oświęcimiu. Na chwilę obecną do szpitala trafił poszkodowany ratownik medyczny, który poruszał się w karetce. W trakcie akcji ratowniczej zorganizowany był objazd przez osiedle Zasole, natomiast na chwilę obecną ruch odbywa się jednym pasem wahadłowo, ponieważ wykonujemy czynności, jeden pas jest zablokowany.
Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, położeniu dywanika piany pod auto, z którego jest wyciek paliwa, pomoc osobom poszkodowanym, wydobycie z samochodu i przekazanie karetkom pogotowia.
Czy poprzez wydobywanie się paliwa było jakieś zagrożenie przez chwilę?
Nie, nie było innego zagrożenia na miejscu.
Pojechał no, brawo.
Tak, ja kurwa to. To jest polska policja.